Jestem martwy. <clears throat> Tak. To prawda, mówiłem prawdę, 300 prawda, samo prawda. Jestem martwy. Znaczy byłem martwy. Nieważne. Z tej strony martwy kanał, Kacper, a to jest odżywienie. I myślicie, Worldwide? Ale jak to? To jest przegram. Nie. To są White Extreme Randomizer Nuzlocke. Dlaczego? Bo wiecie, co jest lepsze niż OP Pokemony trenerów, OP Pokemony dla gym liderów, OP Pokemony dla każdego. Właśnie. Macie po prawej stronie chyba, jeżeli dobrze uda mi się to zrobić. Tym. To mi się nie uda. Oczywiście montaż śmierci. Pytania dnia dzisiaj nie będzie, bo to jest po prostu bezpotrzebne. Zwłaszcza na pierwszy odcinek, gdzie nie ma za dużo rzeczy, o którym mógłbym zapytać. Jeżeli wam się spodoba, bla bla bla, każdy to wie, każdy tego nie robi i tak dalej. Nieważne, nie wiem, jaki mam starter. Gengar roślinny, Ghost Sneasel i Ice Hunter. Sneasel ewoluuje przez Razor Claw, więc nie, Gengar jest roślinny, ale Hunter będzie interesujący. Mamy losowe ewolucje, czyli Hunter nie ewoluuje Gengara. Powinienem powiedzieć, co jest randomizowane. Nieważne. Losowe ewolucje, ataki, typy ataków, abilitki, typy Pokemonów, ewolucje i tak dalej. Slow start. To było wspaniałe, więc czekajcie, bo wiecie, bo muszę randomizować. Przerwa była, no zrandomizować, teraz Black. I co to się zdarzy, to nikt nie ma prawa mówić. No i tak czy inaczej cofamy się w czasie, jakby magia, czyż nie? Magia jest fajna, ale nie umiem pisać. Nieważne. Odcinki nie będą regularne w ogóle. Regulacja, regulacja, ja pierniczę. Regularność. Kto ją potrzebuje? Nie ja. Wiem, jaki jest ten problem, to nie, możecie napisać. Czy mnie to obchodzi? Może.
Okej, teraz tego nie możemy zrąbać. Stalowy Beartic, Mroczny Garchomp i Duchowy Gible. Beartic, oczywiście, stalowy Beartic. Ale jaja, tam był Gengar. Hustle, okej. Steel Fire, Spin Missile, Hexem, Water Pledge'em i Mean Lookiem. Tak, to nie wygląda najlepiej. Rzeczywiście, to jest zło wcielone i to nie powinno istnieć. I słaby moveset, ale to można naprawić spokojnie. Nie jest to zły Pokémon. Chyba statystyki też są losowe, więc zobaczymy. Nie jestem pewien. To jest randomizer. Klank. Oczywiście. Oczywiście. Oczywiście, że wszystko poza Pen Misslem rezystujesz. I oczywiście, że dostałem paraliż. Okej, było blisko. I nie chcę tego powtarzać. Timid Nature, ja pierniczę z Hustlem. Ty przynajmniej okej. Znaczy już to jest pierwszy Pokémon, nie mieliśmy za bardzo większego wyboru. Okej, mogłem wybrać Gibla albo Garchompa, ale pewnie jeden z nich miał Truant, a drugi Defeatist. O nie, doszła kolejna zła na ta generacja ma Defeatist, bo to abilitka z piątej generacji, więc super, jakby Hustle, Truant i inne takie rzeczy. Nazwałem go. O, w tą serię będę dawał niki z komentarzy, czyli jeżeli napiszecie komentarz, na przykład komentarz nazwij Pokemona tak, to go nazwę. Więc zostawiajcie komentarze, możecie maksymalnie dwa na odcinek rzucać propozycje, a potem innych osób będę robił. A na pierwszy odcinek, nie wiem, nazwę go Misio. Tak, będzie spoko.
Chyba czwarty, nie, trzeci raz to idealnie jedną linią nagrać. Nie mogę. Nieważne. Więc co was ominęło? Nic. Poza godzinną różnicą czasową teraz. Jest strasznie cicho. Okej. Misiu. Nie, fajnie. Czyż nie? No to. Naucz mnie, jak łapać te dziwne stworzenia. Dalej nie wiem jak. Nie nauczyłem się niczego, czego nie wiem, więc First Encounter już się boję. Tylko możemy stworzyć Pokédex, Patrol Area. Sozbak z Drizzle. Nie wiem, rzucę Pokeballem, może to zadziała? Magical Leaf. To na pewno nie zadziała. To super, że no. Dzisiaj mam pecha i tyle. Tak, zabij mnie. Czy to ma truła, to mój Boże. No ale to już było chamskie. To na 100% by przetrwało, gdyby to nie był kryt. Czego wszystko rezystuje Water Pledge? Co nie? Wszystko rezystuje Water Pledge. To znaczy to jest typ robaczy, więc Back Pledge? I guess. Nienawidzę już tej gry. Dopiero zaczynamy, a już. Sozbak był taki spoko. Teraz maksymalnie mamy 3, a nie 4 Pokemony przed pierwszym gymem. I can't. Nie mogę. Muszę wytrenować na ten ciusieńki level. Galvantrend.
Oczywiście, że miss. A dlaczego by nie? Wiemy, że Galvantulę możemy na spokojnie Spike Cannonem zabić. I mamy Charge Beam. To jest dobry atak. Po prostu jest special attack 50% na to. Za każdym razem i zadaje damage. Już nie umierać. Gdyby nie mieliśmy Hasę. Hasę to jest najgorsza abilitka. Też mamy słabą na to chyba tryby. Tak, N, I get it, aha, no, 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 to. Glemia. Spoko, Charge Beam. Water Pledge? Wreszcie coś jest podatne na Water Pledge. Niesamowite, czyż nie? Jest tak. Nie chcę mi się po darmowego Pokemona, chcę złapać tego Pokemona, skończyć ten odcinek, pecha, nieszczęście i pecha i dalej. To może dalej pecha i nieszczęście. Protein. Mogłem, okej. Okej. Dziękuję. Back Intimidation Pokémon. Nazwę go Snack. Gentle Nature. Mold Breaker. Clear Smog, Snarl, Skydrop i Giga Drain. Ej! To ma moc! Snack ma moc. Nie chciałem. Bo tu Snack. Wiem, że niszczę się. You break the mold. But zniszczę cię zaraz tu. O, super efektywny super. Lunar Dance. Nie, bo to mnie zabija i leczy. Następnego Pokemona. Coś jak... Nie, to jest Lunar. Healing Wish. To jest w tym stylu, to jest złe. No jest spoko. Protein. W sumie nie jest aż tak źle. Chyba wiem, co zrobimy w tym odcinku. Hello!
Snack pokonał Mewtwo. Snack! Jesteś Bogiem. Ale nie zniszczysz go. Okej, heksujmy go na śmierć. Grayson, Gadałem, żeby wyleczyć się, przynajmniej trochę, Fire Flash. Okej. Bullet Seed. Okej. Zamiast Clear Smoga, bo to nie gra fajnie ze Snagiem. I to za pomocą tego przetrwało. I Redwing. Okej, chyba Snag jest wystarczająco OP, żeby pokonać jeszcze swojego pierwszego trenera. Na spokojnie wyssał całą energię życiową z tego biednego Pokemona. Skamielina i Olga tu. Nice. Hej. Nie chce mi się. To ma speed boost. To ma jeden z najlepszych. Jas i Hex. Ej, to ma moc z Charge Beamem. To ma moc. Ma potężną moc. Nie chciałem pójść. Więcej krwi, żebyśmy dostali tego eventowego Pokemona. A potem będę mógł zmontować ten odcinek w jedno. O, dzięki, Snack, uratowałeś nam życie. Dosłownie. Snack. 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 Uratował nam życie. Tutaj wszystko może być wszystkim. Pidgey, Zekrom. Zekrom, Caterpie. Caterpie, Arceus. Arceus, Regigigas.
I boom. Niech pójdzie Snack. Dobra. Wyleczenie, możliwość wyleczenia. Easy Snack, rozpierniczasz ich, dzięki temu możemy dostać eventowego Pokemona. To jest Power Scale. Już mówiłem. Metang. U. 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 W. Rock Psychic, Quiet Nature, Stall. Tak jesteśmy wolni i lekko Poison Point. Nie najlepsze takie mega super ruchy, ale szanuję tego Pokemona i to jest koniec odcinka. Trzymajcie się.